L E D, które nie mają szpilek, tylko mają jedną szpilkę dla koloru niebieskiego, a reszta to jest ciągłe spektrum, czyli mamy różne poziomy jasności, ale praktycznie wszystkich kolorów. Minimum osiemdziesiąt punkt, osiemdziesiąt procent, osiemdziesiąt punktów to jest takie całkowicie optymalne do używania, gdzie dla normalnego użytkownika nie ma różnicy pomiędzy. Możemy rozpoznać większość kolorów poprawnie. To nie jest tak precyzyjna robota jak grafika albo kontrola jakości, gdzie potrzebne jest C R I minimum dziewięćdziesiąt, natomiast na co dzień osiemdziesiąt wystarczy.
Czyli gdybyśmy mieli projektować stanowisko pracy takie typowe, standardowe, C R I osiemdziesiąt wystarczy. Tym bardziej, że na przykład nasze produkty mają typowe C R I, jakby mają C R I powyżej osiemdziesięciu, ale typowe często wynosi osiemdziesiąt cztery osiemdziesiąt pięć. Czyli realnie to, co dostarczamy, przekracza tą granicę wskaźnika, który oferujemy. Natomiast gdybyśmy jednak projektowali stanowiska pracy typu quality control, weryfikacja jakości, kontrola lakiernicza, malowanie, bardzo precyzyjne prace, to wtedy to C R I dziewięćdziesiąt będzie dodatkową zaletą.
Tak, kontrola lakiernicza, coś takiego.
Natomiast polecamy stosowanie C R I dziewięćdziesiąt tylko rzeczywiście na pewnych stanowiskach. Spotkaliśmy się z tym, że par-, w paru miejscach na produkcji klient chciał mieć całą produkcję oświetloną C R I dziewięćdziesiąt i tu według nas koszt inwestycji w to C R I wyższe tak naprawdę o pięć punktów bazowych,
No, liczmy na dziesięć punktów, tak?
no dziesięć punktów jakby realnie, natomiast od typowego to już jest tylko kilka punktów różnicy.
Na to.
Koszt jest dużo wyższy, a ten efekt nie jest aż tak zauważalny.
I jeszcze trzeba wziąć pod uwagę, że mamy bardzo często dużo niższe sprawności, nawet o piętnaście procent dla przeskoku na samo C R I wyższe.
Dlatego
Także w tym momencie tak, tak, to jest, to właśnie tym się wiąże.
bo przy wyższym C R I mamy mniejszą efektywność.
Wyższe C R I mamy, bo uzupełniamy więcej kolorów. Niestety mając więcej kolorów, szczególnie w zakresie czerwieni, wychodzimy troszeczkę już poza obszar światła widzialnego. Ta czerwień, generacja tej dodatkowej czerwieni powoduje nam dodatkowe straty, co przekłada się na to, że dioda ma niższe efektywności o kilkanaście procent nawet. Więc dla produktu to będzie miało również wpływ na R O I, które spowolni. I to no, o piętnaście procent tak naprawdę.
Dlatego polecamy wyższe C R I, ale na typowo stanowiskach, które tego wymagają. Natomiast co do całych obszarów produkcji, C R I powyżej osiemdziesięciu absolutnie nam wystarczy, a na logistyce nawet siedemdziesiąt wystarczy, chociaż nie ma takiej potrzeby, ponieważ dzisiaj osiemdziesiątkę mamy jako standard, więc możemy używać we wszystkich, nawet technicznych pomieszczeniach, czy też logistycznych.
Generalne oświetlenie. Tak. C R I siedemdziesiąt tak naprawdę zostało dzisiaj na oświetleniu zewnętrznym, czyli ulica, parkingi, coś w tym stylu.
Kiedyś, do, kiedyś były też używane oprawy sodowe, które miały C R I na poziomie
dwanaście albo dwadzieścia, jeżeli to były takie stare, zwykłe.
bardzo niskim. Pokażemy dzisiaj też przykład i film, gdzie właśnie mamy zderzenie tego, gdzie mamy bardzo niskie C R I, niedoświetlone obszary i oświetlenie L E D, gdzie już jest dobrze doświetlone z odpowiednim C R I. Sami będziecie mieli okazję zobaczyć, jaka jest różnica. No i teraz jak dobrać, bo już sobie powiedzieliśmy, jak dobrać o C R I, a teraz jak dobrać temperaturę barwową do miejsca pracy. I tutaj bardzo dużo też zależy od charakterystyki pracy. Będziemy mieli miejsca na produkcji, które warto doświetlić nieco zimniejszą, chłodniejszą temperaturą, jak na przykład pięć tysięcy kelwinów. I tutaj jakiego typu to by było?
Zdarza się, że jest taka potrzeba.
Czy na przykład, nie wiem, czy produkcja telewizorów byś polecił cztery tysiące czy pięć tysięcy kelwinów? Czy byłaby różnica, czy nie?
Czy tak naprawdę pięć tysięcy kelwinów można by polecić wszędzie tam, gdzie wymagane jest troszeczkę wyższe, powiedzmy, pobudzenie pracownika, tak? Troszeczkę wyższa uwaga generowana i znowuż ma to też związek z postrzeganiem i z kontrastem, tak? Chłodniejsza temperatura barwowa jak gdyby wzmaga poziom kontrastu, jaki odbieramy, ale również ma lekki efekt pobudzający ze względu na wyższą zawartość składowej niebieskiej.
I teraz z czym się, czy, w czym, z czym się wiąże to, co powiedział Patryk właśnie z tym efektem pobudzenia? To się wiąże z naszym rytmem dobowym. I teraz jak popatrzymy na światło naturalne, no to ono w trakcie dnia, czyli słońce, cały czas się też zmienia. Zaczyna od temperatury,
No, od pomarańczów, żółtych, ciepłych barw.
od raczej cieplejszych, spokojnych barw, czyli mamy szansę, żeby nasz organizm się wybudził i, i, i że tak powiem, na miękko przeszedł do funkcjonowania. Potem w trakcie, kiedy mamy dwunastą godzinę, słońce jest w pełni, to mamy temperaturę barwową słońca,
Zimne temperatury, to jest jakieś pięć tysięcy siedemset kelwinów, jeżeli mamy południe i e, lato, powiedzmy.
czyli w nomenklaturze, którą my też używamy i stosujemy do opraw LEDowych, zimna temperatura, która nas najbardziej napędza i pobudza do pracy. I później w trakcie dnia mamy coraz cieplejszą temperaturę, słońce zachodzi, ta temperatura jest bardzo znowu ciepła i powoduje, że nasz organizm się wycisza i jest w stanie wejść w taki komfort, żeby złapać, złapać właśnie ten, ten spokój i to się bezpośrednio jakby na co wpływa w organizmie, jakie mechanizmy są uruchamiane, jak temperatura wpływa na organizm.
To znaczy z dzisiejszych mechanizmów, które na obecny czas są poznane, no to znamy tak naprawdę dwa. Znamy ogólnie rzecz biorąc wpływ światła w postaci różnych proporcji tej składowej niebieskiej na poziom wydzielania melatoniny w organizmie, który z kolei jest połączony właśnie z uczuciem pobudzenia, rozbudzenia, aktywności.
Czyli to, co mówimy przy zimnej temperaturze, co się dzieje?
Tak. Natomiast szczegółowo patrząc, no to oczywiście są różne badania, gdzie na przykład yy, sprawdza się zakresy pobudzeń. To wszystko wymaga cały czas analizy. To na, mówimy tak naprawdę o tym, że mamy jakieś wstępne porównania, natomiast nie znamy dokładnie mechanizmów, nie wiemy też dokładnie, jak co wpływa. Na przykład są badania, w których sprawdzano ekspozycję na światło przy użyciu nowo odkrytych receptorów wokół, tak? Których do tej pory, na przykład tam piętnaście lat temu jeszcze o nich nie wiedziano, a odkryto je tak naprawdę w ostatnich piętnastu latach, jeżeli chodzi o badania, no i sprawdza się ich zależność, także to są wszystko rzeczy, które musimy cały czas poznać, natomiast generalny argument jest taki, że faktycznie im zimniejsze światło, tym bardziej pobudzeni się czujemy, bo bardziej przypomina nam to południowe, natomiast im więcej ciepłych barw wchodzi, a tym większy relaks czujemy, większy spokój. To jest po prostu przygotowanie organizmu do przejścia w tryb spoczynku, tryb snu w tym momencie.
I teraz, <clears throat> i tu jest też trochę sporo badań na temat, jak właśnie ten rytm dobowy, cykl dobowy wpływa na człowieka i on jest niezwykle istotny. I my pracując, powiedzmy tam od ósmej do szesnastej, jesteśmy w tym takim zwykłym cyklu, czyli jeżeli zapewnimy temperaturę światła około cztery pięć tysięcy kelwinów w pracy, no to będziemy mogli realnie tak naprawdę odwzorować mniej więcej to, co się dzieje na dworze. Przez to nie zaburzymy cyklu dobowego pracownika i on będzie się czuł komfortowo. Natomiast jakbyśmy chcieli dobrać odpowiednią temperaturę, no to możemy w miejscach, gdzie pracownik krótko, ale intensywnie pracuje, czyli na przykład wchodzi na stanowisko quality control na dwie trzy godziny, to możemy zastosować zimniejszą temperaturę, bo jego produktywność będzie nieco wyższa, on będzie bardziej skupiony, kontrasty będą lepsze.
Dokładnie tak. Odwzorowanie barw będzie bardziej naturalne, szczególnie w kontroli jakości, gdzie próbując odtworzyć światło słoneczne, czyli barwa powiedzmy pięć tysięcy siedemset z serii przynajmniej dziewięćdziesiąt, da nam najbliższy powiedzmy obraz światła sztucznego do tego, które mamy w słońcu w samo południe.
Naturalne.
Tak.
Natomiast jeżeli będziemy mieli pracownika, który, czy tam drugą, trzecią zmianę, który ma pracować na quality control w nocy, to ten efekt w pracy zostanie zachowany, natomiast efekt komfortu fizycznego, poczucia jakby bezpie-, poczucia tego pracownika w pracy zupełnie będzie odwrotny, czyli zaburzymy bardzo mocno mu ten rytm.
Dlatego byłoby idealnie, gdyby pracownicy mogli używać światła tego sztucznego, rzeczywiście też tak zimnego i tak mocnego, czy o dużym natężeniu w trakcie dnia. Natomiast w trakcie drugiej i trzeciej zmiany też nam będzie zależało, żeby używać raczej cieplejszej temperatury barwowej, żeby nie zaburzyć cyklu dobowego człowieka, albo przynajmniej, żeby zachować pewien komfort. Do miejsc takich jak kuchnia, miejsca, gdzie się socjalizujemy, gdzie możemy odpocząć, najlepiej będzie stosować temperaturę trzy tysiące kelwinów, bo ona rzeczywiście poprawi to nasze samopoczucie, komfort, sprawi, że możemy się zrelaksować.
Tak.
Standardowo, jeżeli nie mamy jakiejś specyficznej pracy, cztery tysiące kelwinów jest, będzie najlepszym wyborem, bo nie wpłynie mocno na ten cykl dobowy, nie zmieni naszego samopoczucia, będzie bardzo uniwersalne i bezpieczne.
cztery tysiące. Najbardziej uniwersalna temperatura barwowa.
No i tak jak powiedzieliśmy, te zimne temperatury wiemy, kiedy już używać. Ja bym chciał pokazać jeden film. Mówię, że można samemu wyłączyć ten głos, ja już się wyłączyłem. I tutaj mamy zderzenie właśnie, tu widzimy dokładnie, jak wygląda oprawy sodowe. Tak naprawdę wszystko widzimy na żółto i kontrast, jak to wygląda z oprawami. Tu jest zastosowana konkretnie Ultima serii osiemdziesiąt,
I cztery tysiące Kelvin, aczkolwiek ze względu na próbę wyrównania kontrastu w nagraniu wygląda to na pięć tysięcy Kelvin.
albo nawet jeszcze zimniejsze.
Tak.
Ale w kontraście właśnie, skoro jest te cztery tysiące za, zastosowane, czyli to, co mówimy, że rekomendujemy, jest takim standardowym, bezpiecznym wyborem, ale w kontraście z tymi oprawami sodowymi, no powoduje to naprawdę gigantyczną różnicę. No jak można się domyśleć, tutaj klient osiągnął nie tylko oszczędności z tytułu zużycia energii, ale znacząco poprawił bezpieczeństwo, poprawił komfort pracy i, i warunki tej pracy. W tym przypadku to jest elektrociepłownia Siekierki, no, który ma ogromny wpływ rzeczywiście na to, jak się ci pracownicy czują, czują w miejscu pracy. Teraz chciałbym zrobić drugą ankietę. Ja może muszę wytłumaczyć, już się pojawiła na pulpicie, ja muszę wytłumaczyć, o, na czym polega to pytanie, ale skoro zwrot z oszczędności, mówimy o zwrocie na złotówkach, na kilowatogodzinach, jest na przykład R O I, czyli ten nasz zwrot z inwestycji wynosi powiedzmy dwa lata i zaoszczędzimy sto tysięcy złotych rocznie z inwestycji w oświetlenie. To jakiego dodatkowego wzrostu w przeliczeniu też na złotówki czy tam euro oczekiwalibyście od tych wskaźników komfortu pracownika, samopoczucia pracownika, czyli to, jak pracownik pracuje i ma lepsze samopoczucie, to na przykład lepiej wykrywa błędy, albo robi mniej błędów, albo nie ma wypadków, albo nie boli go głowa, więc częściej jest w pracy, nie musi brać wolnego, nie musi brać zdrowotnego i tak dalej, i tak dalej. To jakiego wzrostu oczekujecie względem zwykłego R O I z oszczędności na energii elektrycznej w stosunku właśnie do tych dodatkowych parametrów, o których dzisiaj rozmawialiśmy?
Dokładnie tak. Chodzi po prostu o to, żeby te takie parametry bardziej związane z tym, jak się ludziom pracuje, przełożyć na efekt finansowy dla firmy, tak?
Mhm.
Mówimy tutaj na przykład o obszarach kontroli jakości. Jeżeli dobrze dobierzemy oświetlenie, tak? Czyli powiedzmy mieliśmy sytuację, w której klient miał złe oświetlenie wcześniej, bo nie zwracał na to uwagi albo nie było technologii do tego. Dobierzemy odpowiednie oświetlenie do danej aplikacji, to będzie bardzo zależne od specyfiki każdego klienta.
I wtedy na przykład pracownik robi mniej błędów albo lepiej wykrywa błędy na quality control, na, na stanowisku jakości, przez to firma ma mniej zwrotów, no i konkretne mamy tutaj korzyści. Albo pracowników nie boli głowa, dzięki czemu mamy konkretne korzyści z tego tytułu, że nie biorą urlopów, dłużej zostają w pracy, lepiej się przykładają do pracy, wzrasta produktywność. O tym, o tym tutaj dokładnie mówimy. Zapraszam wszystkich do, do odpowiedzi. Dopiero połowa, połowa uczestników udzieliła odpowiedzi, więc ja serdecznie zapraszam do, do odpowiadania, bo zostało nam tylko dziesięć minut, a mamy jeszcze kilka takich najciekawszych, myślę, że dzisiaj jeszcze rzeczy, o których chcieliśmy Wam powiedzieć. Ok, sześćdziesiąt procent odpowiedziało, jeszcze przynajmniej dziesięć osób. Serdecznie zapraszamy do odpowiadania. Wiem, że to pytanie postawione w ten sposób nie jest łatwe, natomiast mam, na, mam nadzieję, że, że wyjaśniliśmy, o co chodzi i, i jest to już zrozumiałe. Pamiętajcie, że serdecznie zapraszamy do zadawania pytań na czacie. Ok, siedemdziesiąt procent, dwadzieścia osób już odpowiedziało z niecałych trzydziestu, którzy teraz biorą udział, więc pozwolę sobie zakończyć naszą ankietę w tym momencie, żeby nie przedłużać. No i mamy tak, dwadzieścia cztery procent ankietowanych odpowiedziało, że oczekuje wzrostu między pięćdziesiąt a sto procent. Czy powiedzmy drugie tyle oszczędności. Skoro z oszczędności na kilowatogodzinę na, na, na jakby zużyciu energii zaoszczędzę sto tysięcy złotych rocznie, to między pięćdziesiąt a sto tysięcy oczekuję drugiego ty, jakby oszczędności z tego tytułu poprawy komfortu samopoczucia pracowników.
Tak.
Większość z Was, trzydzieści cztery procent, odpowiedziało, że nawet oczekuje tego samego zwrotu albo dwukrotnie. Czyli jeżeli mamy sto tysięcy oszczędności stricte w, w elektryce, w zużyciu, przepraszam, w, w oszczędności na zużyciu ele-, energii elektrycznej, to nawet dwukrotnie więcej. I tylko dziesięć procent odpowiedziało, że powyżej pięciuset procent. Ja teraz nie odpowiem na to pytanie, pokażemy Wam kilka przykładów. Mam nadzieję, że te przykłady będą mówiły same za siebie. No i mamy tutaj nasz taki case study. Realizujemy teraz duży temat dla firmy, duży temat inwestycyjny dla firmy Dovista i klient potwierdził, że na stanowisku jakości parametr wykrywalności błędów czy, czy tych obszarów, które wymagają poprawy, wzrósł o dziewięćset procent. I co jest jeszcze ciekawe, w znacząco krótszym czasie. To znaczy wcześniej mieliśmy około tam kilku minut na e, po prostu wizualną inspekcję materiału. Dzisiaj ten czas może być skrócony, ponieważ wykrywamy więcej błędów w krótszym czasie.
Łatwiej dostrzec po prostu defekty w odpowiednim oświetleniu, które trafiły do tego klienta.
Tak. I to się bezpośrednio przekłada później na korzyści finansowe firmy, ponieważ tych zwrotów jest mniej, plus jakościowo produkt jest lepszy. Wychodzi z fabryki po prostu w wyższym standardzie, w, w lepszej jakości. Bardzo ważne. I co jest tutaj jeszcze też istotne, klient bardzo mocno zwrócił uwagę, że zimna barwa w obróbce drewna nie działała, nie była ona dobrym rozwiązaniem. Zdecydowanie cztery tysiące kelwinów do obróbki drewna było dużo lepszym rozwiązaniem, bo mimo że tego kontrastu może nie było tak dużo, to ciepła barwa pozwalała lepiej wykrywać na, na, na też jakby powiedzmy cieple, ciepłych kolorach tego drewna te, te usterki. Więc tutaj bardzo konkretny przykład od naszego klienta, ale mamy też kilka ciekawych właśnie tematów, które pokazują te zwroty z inwestycji w kontekście komfortu, samopoczucia naszych pracowników. Wzrost produktywności o sześć procent przełożył się w sortowni poczty na sto pięćdziesiąt procent dodatkowego R O I ze względu na szybsze i dokładniejsze sortowanie, plus lepszy komfort pracy pracowników. Czyli tu mamy sto pięćdziesiąt procent, czyli ta powiedzmy druga, ta, ta odpowiedź między sto a dwieście tutaj byłaby prawidłowa. W przypadku Dovisty można by było powiedzieć, że dziewięćset procent to był ten wskaźnik stricte na quality control. Nie mamy policzone, jak to w całym roku się oczywiście wpływa na zwrot z inwestycji dla klienta, ile on ma mniej odpadu, ile on ma lepszą jakość, czy jest w stanie podwyższyć cenę. Natomiast jesteśmy i klient też jest przekonany, że ma to ogromny wpływ na cały proces produkcyjny, produktywność, odpady i końcowo na efekt. Jeżeli firma ma gigantyczną skalę, tak jak nasz klient, o którym powiedzieliśmy wcześniej, to wtedy jeden do dwóch procent wzrostu produktywności albo jeden procent mniejsza ilość odpadów to jest kilkukrotnie większy właśnie zwrot z R O I niż sama oszczędność na energii elektrycznej. I to warto, to warto mieć w pamięci. No i tu mamy kolejny przykład, gdzie wzrost produktywności wyniósł jedenaście i trzy dziesiąte procent, co się przełożył na R O I tysiąc trzysta osiem procent. Jak widać, delik-, przy dużej skali firmy delikatny wzrost, no jedenaście procent to nie jest delikatny, ale przy dużej skali firmy jeden procent wzrostu produktywności wpłynie nam gigantycznie na tak naprawdę zyski firmy dużo bardziej niż sama oszczędność energii elektrycznej. I teraz szalenie ciekawy, myślę, że taki wykres, który nam to wszystko podsumowuje i pokazuje naprawdę fajną perspektywę, to jest właśnie wykres stworzony na bazie badań przez Carnegie Mellon University, Wydział Center for Building Performance and Diagnostics, czyli taki dział, który się właśnie zajmuje diagnostyką i analizą. O, tutaj Sebastian fajnie bardzo napisał, że wzrost efektywności, produktywności jeden procent to jest milion, półtora miliona złotych miesięcznie. Czyli powiedzmy, że rocznie taki klient może zaoszczędzić pół miliona, milion złotych energii elektrycznej, ale w skali roku dzięki lepszemu oświetleniowi, przepraszam, dzięki lepszemu oświetleniu jest w stanie zyskać w skali roku kilkanaście milionów tak naprawdę zwrotu z inwestycji. To pokazuje tą skalę i to jednak pokazuje, że te pięćset procent i powyżej jest zupełnie realne. I popatrzcie, co tutaj mamy na tym wykresie. Mamy porównane Economic R O I, czyli ten zwrot taki stricte kosztowy, liczony w złotówkach właśnie ile zaoszczędziłem na energii. To jest niebieski wykres, niebieskie słupki. Zielone to jest ten zwrot właśnie ekonomiczny plus środowiskowy i on jest dodatkowo większy, ponieważ nie emitujemy C O dwa, a rzeczywiście przy powiedzmy rocznej oszczędności milion złotych to rzeczywiście tych emisji C O dwa mamy w dziesiątkach, w setkach ton emisji, redukcji emisji, którą zapewniamy poprawiamy tak naprawdę, jeżeli chodzi o środowisko, ale jak popatrzymy sobie na złączenie tych wszystkich parametrów, czyli ten wpływ ekonomiczny, środowiskowy oraz na, jak tutaj było to określone, equity, czyli tak naprawdę na ten taki jakby zasoby pełne firmy, w tym na ludzi, no to one znacząco przewyższają zwroty z inwestycji. I tak naprawdę to pokazuje, że ten wpływ, wpływ oświetlenia na pracowników jest dużo większy niż my na co dzień tak naprawdę mierzymy, niż my sobie z tego zdajemy sprawę. Ja tu bardzo gorąco zachęcam, żeby robić zawsze pomiary przed i po. Czyli jeżeli robimy przed, to patrzymy na parametry nie tylko ile było światła, ile było luksów, ale patrzymy na parametry błędów, wypadków, jakości, zwrotów, odpadów. To są te parametry, które powinniśmy mierzyć przynajmniej pełny miesiąc albo kwartał przed zmianą na oświetlenie L E D.
Albo pobrać takie informacje od klienta, jeżeli ma.
Albo o tym mówimy, żeby właśnie klienci umieli to zebrać i porównać po okresie wdrożonym oświetlenia L E D. I wtedy dopiero będziemy mieli jakieś wyobrażenie na ten temat, jaki to ma wpływ. Warto byłoby też dodać właśnie te zwolnienia, czas pracy, ilość chorobowych wziętych przez pracowników. To też może się okazać bardzo kluczowym wskaźnikiem, którego do tej pory przy zmianie oświetlenia nie braliśmy pod uwagę. Skończył nam się dzisiaj czas. Nie było pytań na czacie, więc już też na więcej nie odpowiemy. Żałuję bardzo, ale zachęcamy do pytania nas na biuro małpa luxon kropka p l. Zawsze można wysłać pytania dotyczące tego webinaru. Gorąco zapraszamy do polubienia naszego LinkedIna, Facebooka oraz subskrypcji naszego kanału YouTube, gdzie będziemy mogli Państwo obejrzeć ten webinar oraz usłyszeć o kolejnych wydarzeniach. Serdecznie